Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z sześcianem przez świat, odcinek numer dwadzieścia dziewięć. Przed chwilą widzieliście w całości ukończoną kolejkę górską. Myślę, że śmiało mogę powiedzieć kolejka górska, ponieważ ma sporo takich elementów charakteryzujących kolejkę górską. Prawdopodobnie pół roku temu, no myślę, że pół roku mogło już minąć, zapowiadałem, że ta kolejka prędzej czy później powstanie. Ja wiem, że to było pół roku temu, ale jeśli mówię, że coś będzie, to oczywiście słowa dotrzymuję. Tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Prawda jest taka, że w komentarzach pod tym odcinkiem mówiłem, że, mówiłem, żebyście wy podawali propozycję, czy ta kolejka ma być podziemna czy nadziemna. Szczerze powiedziawszy, od dłuższego czasu już zaglądam do, do, do tych komentarzy i sprawdzam mniej więcej, jaka jest proporcja między jednymi głosami a drugimi. Za każdym razem, kiedy liczyłem, wychodziło mniej, mniej więcej porówno. No, różnica była może jednego czy dwóch głosów, góra trzech tak naprawdę. I stwierdziłem, że jeśli mam was podzielić, na zasadzie jednego głosa, jednego głosu, no to byłoby dosyć słabe i stwierdziłem, że najlepszym sposobem będzie, jeśli po prostu zrobię i to, i to w jednym. No i tak właśnie zrobiłem. Widzieliście przed chwilą, jak to wszystko wyglądało. A teraz tam po prostu się przejdziemy, mniej więcej troszkę popowiadam, jaki był pomysł, o co w ogóle mi chodziło z tym pomysłem tak naprawdę, bo e, no, pomysł tu ma największe znaczenie. E, najwięcej mi, mm, najwięcej czasu właśnie straciłem na to, żeby wymyślić taki pomysł. O, tutaj widzę, że coś, jakiś chunk niezaładowany. Czy może w sumie nie chunki, tylko bloki cztery się nie załadowały. No nieważne, przejdźmy niżej. No i teraz jedziemy na sam dół. Dlaczego w ogóle zacząłem od tego, że mamy tutaj netherrack, Soul Sand, wszystko jest podpalone? Zauważcie, że wszystkie kolejki, które tutaj robiłem na tym świecie, mają taki, e, śmiało po-, mogę powiedzieć, e, klimat mm, takiego, nie wiem, strachu, e, piekła, taki klimat ognisty można powiedzieć. W związku z tym stwierdziłem, że jeśli w takim klimacie robiłem stację kolejek, to od tego trzeba byłoby wyjść z trasą ze stacji kolejek jeden do stacji kolejek numer dwa. I teraz, jeśli tutaj jesteśmy w podziemiach i mamy taki klimat piekielny, myślę, że śmiało mogę powiedzieć taki klimat piekielny, ten nether, nether bricki o tym mogą świadczyć, to stwierdziłem, że właśnie wyjdziemy od tego, ale dalsza kwestia jest taka, że jeśli potem wychodzimy w świat, e, który już jest takim światem, no nie powiem, że nowoczesnym, ale bardziej takim średniowiecznym, w takim klimacie, to nie mogę wychodzić z piekła od razu na świat y, ten średniowieczny. W związku z tym stwierdziłem, że należy połączyć dwa światy. Świat, oczywiście w, w jednym świecie połączyć dwa światy. Świat e, piekielny, ognisty, takiego strachu, e, tajemnicy można powiedzieć, mm, przejść w świat średniowieczny, świat może trochę nawet starożytny. I tutaj zaczęliśmy już, e, no można powiedzieć tak mm, metaforycznie, e, walkę dwóch światów. Świata rzeczywistego ze światem piekielnym. E, no, wydaje mi się, że to nie wygląda najgorzej. To już o tym świadczy, że po prostu przechodzimy ze świata tego piekielnego w świat średniowieczny. Po drodze w ogóle okazało się podczas budowy, że mamy kanion. W związku z tym stwierdziłem, że trzeba ten kanion wykorzystać i tutaj wprowadzić te elementy kolejki górskiej. Wy widzieliście dokładnie, jak to wygląda. Nie jest ona jakaś, nie wiem, zawiła, czy bardzo trudna do zrealizowania. Prosta kolejka górska, gdzie będzie można po prostu zwiedzić sobie kawałek świata, może kanionu bardziej niż świata, żeby wprowadzić jakiś tam element zabawy. No myślę, że śmiało mogę powiedzieć takiej zabawy, ponieważ dosyć fajna frajda jest zjeżdżając tą kolejką, a jeszcze większa frajda, kiedy to wszystko samemu się tworzyło. No i potem przechodzimy do tego świata rzeczywistego, tego świata starożytnego, można bardziej powiedzieć.
Tutaj było o wiele mniej pracy niż przy świecie piekielnym, tego kawałka świata piekielnego, z tego względu, że tam trzeba było wszystko zamieniać. Tam nie można było mieć ani kawałka stone'a, ani dirta, wszystkie surowce trzeba było wykopać. Tutaj było o wiele łatwiej, ponieważ mieliśmy całe, całą drogę z stone'a, no trochę tam dirta było, ale tak naprawdę ten dirt, stone świetnie się komponował do tego klimatu starożytnego, tego klimatu średniowiecznego. Wystarczyło dodać kilka klocków właśnie stone bricków, moss stone bricków, cracked bricków i tak dalej, i tak dalej. Troszkę podorzucać niektórych bloków, ładnie to upiększyć, trochę wody, no i mamy gotowy produkt, czyli taką właśnie podziemną kolejkę w stylu średniowiecznym czy starożytnym, tak jak mówię. No i potem, kiedy wychodzimy już z tych tunelów, miałem spory problem, jak to dokładnie rozwiązać. Czy to robić w sposób średniowieczny, czyli tak jak mieliśmy e, te tunele, czy po prostu wyjść już e, do klimatu, który cały czas tu realizuję. No i stwierdziłem, że najlepszym pomysłem właśnie będzie to zrobić w taki sposób, czyli nawiązać do klimatu tego, który tutaj cały czas, którym cały czas buduję. To jest najlepsza opcja. Stwierdziłem, że takie trzy połączenia: świat piekielny, świat rzeczywisty, czyli świat średniowieczny i potem przejście do klimatu, w którym cały czas ja buduję. No i z tego wszystkiego wyszła taka długa kolejka. Zobaczcie, że naprawdę sporo pracy mi kosztowało, żeby taką kolejkę zbudować, zrealizować. Naprawdę ciężko to się wszystko robiło. Było naprawdę mnóstwo pracy, dużo serca włożyłem, a nie tylko ja, ponieważ przy realizacji pomysłu pomógł mi Bulbonik, za co oczywiście bardzo mu dziękuję, że spędził również ze mną tutaj swój czas, cenny czas tak naprawdę, i pomógł mi budować te wszystkie tunele i tak dalej. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję, bo zobaczcie, że naprawdę jest tutaj sporo pracy, sporo wysiłku musiałem włożyć, bo tak naprawdę kiedy zrobiłem te wszystkie, kiedy stworzyłem um, te podjazdy, całe te tory, to stwierdziłem, że to brzydko wygląda, to trzeba jakoś tak upiększyć, żeby wkomponować w cały ten klimat i zaczęło się wymyślanie. Kiedy ja wymyślam, to niestety potem tego żałuję, gdyż zazwyczaj kończy się to tym, że ja spędzam naprawdę ogromną ilość godzin przy budowie danego pomysłu, a że pomysłów często mam sporo i te pomysły mm, są dosyć duże, to potem ja cierpię na tym, ponieważ no, może nie cierpię, ale naprawdę muszę poświęcić ogromną ilość czasu, żeby coś takiego wybudować. Naprawdę uwierzcie mi, że to była strasznie mozolna praca, spędziłem przy tym bardzo, bardzo dużo czasu. Także odcinek kolejny, dwudziesty ósmy, wyszedł chyba trzy tygodnie temu i ten wychodzi dopiero teraz. No ale myślę, że teraz rozumiecie, o co dokładnie chodzi, dlaczego taka przerwa była długa. Wszystko chyba jest jasne. No zobaczcie, że naprawdę włożyłem tutaj ogromną, ale to ogromną ilość pracy przy realizacji tego projektu. Same tunele zajęły mi mnóstwo czasu, a gdzie, a gdzie wyjście z tych tuneli i zaczęcie i rozpoczęcie realizacji całej kolejki na powierzchni, czyli ta kolejka nadziemna. No myślę, że to wychodzi, wyszło całkiem fajnie, ale oczywiście ja czekam na wasze komentarze, żebyście wy stwierdzili, czy to wam się podoba, czy to dopa- do, dochodzi do was, czy, czy, czy taki styl w ogóle wam się podoba, czy w ogóle wam to imponuje. Także ja czekam na wasze komentarze. Oczywiście łapki jak najbardziej w górę też bardzo motywują, to od razu mówię. <clears throat> Bo taki świat, żeby, znaczy świat, taką kolejkę, żeby stworzyć, naprawdę trzeba mieć sporo czasu. A jak wiecie, ja tego czasu zazwyczaj nie mam i staram się wykorzystywać ten czas najlepiej jak potrafię, szczególnie kiedy gram w Minecrafta. Coś takiego wymyśliłem, mam nadzieję, że to wam się podoba. Niedługo... Aha, jeszcze jedna sprawa. Tutaj pewnie zauważyliście, nie widzieliście ani kawałka budowy tego i prawdopodobnie od tematu timelapsów będę coraz bardziej odchodził, ponieważ tak naprawdę przy realizacji tego projektu ja spędziłem mnóstwo godzin. Szczerze mówię, mnóstwo godzin spędziłem i pokazywanie wam tego w timelapsie no wyszłoby dobrych, w przyspieszonym tempie dobrych, dobrych kilka godzin. Myślę, że trzy cztery godziny mogłyby wyjść. No może przesadziłem trochę, ale te dwie godziny timelapsa mogłyby wyjść. Szczerze mówię, tyle pracy tu musiałem włożyć. Tak więc y, opcje timelapsów będą bardzo, bardzo rzadko. trzydziesty odcinek, ten nadchodzący, będzie zwiastował dosyć większy, dosyć spory budynek tak naprawdę. Ja już mniej więcej wiem, gdzie on będzie stał, mniej więcej wiem, jak on będzie wyglądał, już można powiedzieć, że go zacząłem realizować. Wy tego nie widzicie, ponieważ to się odbywa na troszkę innym świecie, znaczy oczywiście na tym samym świecie, tylko że na innym pliku, o tak to określę. I tam czeka mnie kolejna spora dawka emocji, dosyć mozolnej pracy tak naprawdę, ale czegoś nie robi właśnie dla was. trzydziesty odcinek, tak jak mówię, będzie na pewno zwiastował dużą budowlę, nie będzie jakoś odbiegała od całego klimatu, ale myślę, że wam się spodoba, przynajmniej mam taką nadzieję, że się wam spodoba. I również prawdopodobnie tam też nie będzie timelapsa. Teraz myślę, że mogę kończyć ten odcinek. Nie był on zbyt długo, zbyt długi, ale realizacja tego odcinka była o wiele dłuższa niż nagranie tego. A to chyba zazwyczaj tak jest. Mm, I teraz tak, oczywiście piszcie w komentarzach, jak wam się to podoba, czy w ogóle wam się to podoba, zacznijmy od tego, jakie macie sugestie, co byście chcieli w ogóle zobaczyć jeszcze w um, serii Z sześcianem przez świat, co byście chcieli, żebym zbudował. Oczywiście wszystko piszecie w komentarzach, ja każdy komentarz czytam, na większość też staram się odpowiadać. No i nic, myślę, że tym miłym akcentem będę kończył dzisiejszy odcinek, odcinek numer dwadzieścia dziewięć. Dziękuję tym, którzy wytrwali do samego końca tego odcinka, obejrzeli i zostawili komentarz i oczywiście łapkę. Tak więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!